Witam, tutaj Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, a to jest kolejny odcinek Random Playa. Tym razem jest to Plague Incorporated. Evolved. Jest to gra na Steamie dostępna, jest ona dosyć droga akurat, jest to faza alfa. To jest wersja bodajże zero sześć jeden C. No i po prostu jest to gra, która jest tak, taki, tak, takim portem gry na Androida, na telefon, co się nazywa Plague Incorporated. Jest ona darmowa na telefon, co prawda są tam jakieś tam mikropłatności, ale to nic takiego nie jest. Da się bez tego oczywiście grać. Żadne pay, pay to win. Zresztą tu nie ma takiego jeszcze multiplayera. Mamy tutaj single player, multiplayer, load game e, i inne ustawienia. Multiplayer jeszcze nie jest wbudowany tutaj, tak samo dużo rzeczy nie jest wbudowanych, nawet tutoriala nie ma, bo to jest jeszcze alfa. Ale już mamy dostępy do speedrunów, że możemy widzieć wyniki różnych friendsów na przykład, albo też globalne wyniki. Ile kto przechodził, możemy sobie tak bawić się w tym. Mamy dostępne wirusy, tutaj może pokażę w drugim main game. Mamy dostępne wirusy takie jak bakteria, wirus, fungus, Neurax worm. Może będę klikał, będziecie widzieć. Wirus wygląda tak, fungus, Neurax worm, Parasite, Prion, Nanowirus, Bioweapon. I mamy tutaj jeszcze cheatowskie takie, te, żeby je odblokować, musicie przejść wszystkimi wirusami na brutalu co najmniej. Co jest dosyć łatwe, jeżeli już wiecie co i jak. Jednak najbardziej będziecie się męczyć z nanowirusem. To jest po prostu masakra. No i mamy tutaj jeszcze Necrovirus, który jeszcze nie jest wbudowany w, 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 w tej wersji. No, a co to robi to Immune Plague? To jest to, że na tą plagę nie, nigdy nie wynajdą lekarstwa, Hidden to nigdy nie odkryją, a Unlimited to jest po prostu taki super cheat, że macie nieograniczone zdolności i możecie wszystko wpakować w wirusa bez żadnego mm, tam zbierania D N A. No więc jest to gra, w którą startujecie jednym człowiekiem, znaczy zarażacie jedną osobę i to się będzie rozprzestrzeniało. Każda, każdy wirus ma swój własny, własną zdolność. <clears throat> Neurax Worm to jest całkowicie inny wirus, ma całkowite in, całkowicie inne drzewko i wszystko jest tutaj inne. I jest to jeden z moich ulubionych właśnie plag. Parasite jest bardzo fajny też, ale powiem wam szczerze, że Bioweapon może tak ściska, po prostu Jest, o, bioweapon tak ściska ludzi. Ludzie po prostu giną od tego jak, jak mrówki. Ja może zacznę, pokażę wam wirus. Wirus ma to do tego, że bardzo często mutuje, czyli możecie e, ten, mieć jakieś mutacje, nie ingerując w, w samemu w tę mutację. I tutaj mamy geny. Geny, jak, jak przejdziecie kilka razy grę, kilkanaście razy grę, to odblokujecie wszystkie. Za jedno przejście, yy, zwajpowanie, że tak powiem, całego świata, no to dostajecie jeden gen. Ja tutaj już odblokowałem wszystko. I teraz tak, yy, jeżeli chodzi o geny, to jest taka sprawa dosyć... Yy, zależy od wirusa, co gdzie lepiej dać. Na przykład jeżeli ten wirus mamy, no to według mnie yy, tego to jest... No, tego raczej nie, nie, nie ten, nie daje się, raczej to jest najlepsze na tego wirusa, to musi być, tak bez tego nie pójdzie. Tutaj myślę, że Aerocycle jest dobry, Extreme e, to jest jedno z tych lepszych, e, po prostu poprawia, jakby to powiedzieć, mm, no są bonusy do plagi na przykład w mieście i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj to są właśnie Travel Genes, jest to jedna z najbardziej no, ciężko do zdobycia, te geny są bardzo ciężkie do zdobycia. E, I przy wirusie, jeżeli byście chcieli być ukryci przez długi czas, no to na pewno to musi być. To jest po prostu też must have. Ale jeżeli byście chcieli na szybko pojechać, no to byście musieli dać to raczej. Według mnie. No ale co tam, damy sobie to, bo to jest jak najbardziej na wirusa przydatne. I teraz będziemy dawać, postaram się dać na ukrytą, na brutalu oczywiście. Mój wirus się nazywa Jezus. No i <clears throat> mamy mapę. Jest, są tutaj jakieś e, nieważne e, informacje. I mamy tutaj różne e, regiony. Mamy tu Kanadę, Rosję, Afrykę, Australię, Grenlandię, dużo więcej, Kra- Wyspy Karaibskie, o, Madagaskar tutaj. No i możecie e, po prostu zacząć plagę od jednej osoby w wybranym regionie. Jedna taka moja wa- bardzo ważna uwaga. Jeżeli będziecie zarażać, to uważajcie na to, aby Grenlandia była zarażona, dopóki odkryją, znaczy może być jeszcze szansa, ale jeżeli zamkną port, a nie będzie zarażona, no to jest po prostu G G i nie ma, nie możecie nic zrobić. Ja zacznę plagę od mm, Chin. Nie wiem czemu. Jest dużo ludzi po prostu tam. No i teraz jeden infected jest.
Eee, jeden jest infected, tutaj widzicie Word, jeden infected. Mm, i tutaj są jakieś informacje o tym wirusie. Zatem ja przyspieszam sobie czas i od razu tutaj daję w rozprzestrzenianie się w powietrzu. Od razu czekam do piętnastu punktów D N A. Zbierając te takie kulki pomarańczowe dają mi D N A. Czerwone to jeżeli za-, zostanie zarażony region, a niebieskie się będą pojawiać, jeżeli będą już pracować bardzo ciężko nad lekarstwem i wtedy musicie je niszczyć po prostu klikając w niebieskie dymki i dajemy e, travel powietrzem dwa. I teraz poczekamy jeszcze trochę. I tutaj właśnie symptom się pojawiał. Bardzo często będzie się pojawiał przy gra-, graniu e, wirusem, ponieważ to będzie bardzo często mutować samo. Ja, jeżeli chcecie, żeby to było w taki sposób e, ukryte, no kaszel, oni nie będą tak szybko, nie zdiagnozują tego wirusa na podstawie kaszlu, o tak powiem. I to dodatkowo rozprzestrzenia, przyspieszy rozprzestrzenianie się wirusa, ale ja zostawię ten kaszel. No, to będzie przyspieszy bardzo, jeżeli chodzi o rozprzestrzenianie się wirusa. <clears throat> Teraz tak, mamy już tysiąc pięćset, dwa tysiące zarażonych ludzi, trzy tysiące, cztery tysiące. Już chyba mam tutaj, żeby dać wodę. Dobra. Więc teraz mamy zarażone Kara-, Kazachstan. Pneumonia. Pneumonia to ja bym wolał jednak się pozbyć tego. Po, po tym już mogą devolve. No, że po prostu tego symptomu nie ma. Oni będą y, bardziej musieli się postarać, żeby zdiagnozować ten wirus i zacząć pracę nad lekarstwem. Eee... <clears throat> Jak najważniejsze, najważniejsze jest jak najszybsze wyrobienie tych dwóch transmisji. I już właśnie zaczyna się zarażanie. Wow. Od razu dajemy wodę. Dwójkę. <clears throat> To też chcemy się pozbyć, żeby tego jak, naj, jak najwolniej e, odkryli. Jak najdłużej im to zajęło. Bo jak już odkryją, to będzie trzeba się sprężyć. Tutaj mamy właśnie postęp lekarstwa, mamy teraz zero procent, jest tutaj no research, czyli nic nie jest e, związane z tym. No i kraje, zobaczcie, jak ładnie to szybko idzie. Jak już teraz daliśmy to wszystko, no to teraz w abilities może być odporność na chłód, to jest bardzo ważne, i drug resistance, czyli odporność na antybiotyki w następnej kolejności leci.
Właśnie teraz. Odporność na antybiotyki, przy okazji genetic hardening to opóźnia y, wykrywanie, znaczy nie wykrywanie, tylko y, tworzenie lekarstwa, <clears throat> co jest bardzo, bardzo też ważne. Y, więc ja bym tu teraz dał jeszcze raz odporność na chłód. No i tyle. Teraz tylko musimy się skupić, żeby nie odkryli, albo żeby jak najpóźniej odkryli, że jest taki wirus. Bo na podstawie kaszlu to oni akurat będą e, tam domagali się od rządu, żeby zrobił jakieś badania. Najpewniej. I po prostu wtedy zaczną robić lekarstwo. Ale ważne, żeby Grenlandia była zarażona. Tu są martwi, ponieważ był na Filipinach jakiś kataklizm. I już mamy mi bilion, miliard sześćset milionów zarażonych. Polska jeszcze jest niezarażona. Sneezing. Też bym wolał <clears throat> to wywalić. Na wszelki wypadek. O, i Grenlandia została zarażona. I teraz po prostu można powiedzieć, że już jest e, wygrane, że tak powiem. E, musimy tylko się upewnić, że jeszcze wszystkie te kraj, e, kraje, regiony zostaną zarażone. I po prostu będziemy robić totalną anihilację życia na Ziemi. Totalną anihilację. Anemia. Nie chcemy anemii. Im e, mniej symptomów, tym mniejsza szansa na wykrycie. I wiecie, nanowirus ma to do siebie, że on jest bardzo trudny, ponieważ od pierwszej osoby zarażonej już zaczynają robić lekarstwo. I to jest po prostu, no, bardzo trudne. E, mamy tutaj sto no C, chcemy się pozbyć tego. To też nie jest taki, taki, taki symptom, który oni, że tak powiem, no, po tym wykryją od razu, ale wolę nie ryzykować. Cała Rosja zarażona. Jeszcze Australia trochę wolno jest, idzie. Pneumonia. Widzicie, jak to szybko idzie? Jak też, jak szybko e, te mutacje tego wirusa przebiegają. My chcemy tego uniknąć, znaczy uniknąć. No, grając wirusem, musicie właśnie iść na to, że te mutacje, te mutacje po prostu wy, wszystko zabiją. I za chwilę wam pokażę, co dajecie, żeby te mutacje jeden po drugim zaskakiwały. No po prostu... Ja, kolejny, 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 kolejny.
Devolve. I teraz jeszcze tutaj mamy trans, y, transmisję na przykład przez ptaki, przez szczury, no, ogólnie szkodniki, przez insekty, przez krew i przez e, takie jakieś gospodarstwa, krówki i tak dalej. E, ja tego nie daję, to przyspiesza mutację wirusa, od razu mówię, ale my tego nie potrzebujemy, jak najbardziej nie. To jest akurat przydatne przy nanowirusie, gdy chcemy bardzo szybko y, rozprzestrzenić wirusa. No i teraz zostało tylko Afryka. Kolejny symptom. O, zostawię ten symptom, wiecie, bo to przyspieszy. Yy, przy, o, Nef minor reason. Już coś tam, coś tam widzą, że coś tu już, już jest, ale głównie jest jako niezagraża-, niezagrażające życiu, więc nic takiego nie robią. Mamy ile świata, za, jeszcze Maroko i Argentina, alergia, alergia, Algeria. Tutaj te dwie, te dwie. O, już Algeria jest y, zarażona. Jeszcze tylko... O, już, już robią le- lekarstwo. Ale dopóki nie będzie ten lekarstwo, ten wirus mordował, to, że tak powiem, oni nie będą się tak streszczać. Research priority low i mamy tu zero. No lepiej, żeby to utrzymać przez długi czas. Aha, teraz jak już odkryli nam ten wirusa, to dajemy w tą buteleczkę i tą. Te dwie buteleczki. No i przy okazji możemy dać jeszcze Drug Resistance dwójkę. To nie zaszkodzi. London Olympic. Fajnie. Fever. To już jest y, gorączka, grypa. Y, będzie mordować. My tego się pozbywamy, bo jeszcze nie chcemy zacząć mordować, bo gdy zaczniemy mordować, oni bardzo, że tak powiem, zaczną... O, są buteleczki. Oni bardzo zaczną, już zamykają granice, yy, po prostu pracować nad tym lekarstwem. Już jest medium, trójeczka, ale jeszcze trochę. Oni po prostu padną w, w chwilę. To zajmie odrobinkę tylko czasu. Uh, hypersensitivity. Nie chcę tego jeszcze. Te symptomy hypersensitivity. A, to ja zostawiłem od tego. Uuu, zapomniałem o tym. To jest bardzo wykrywalny symptom. Ah. Hmm. Okej. Maroko, Maroko zostało zarażone. I teraz musimy tylko poczekać, aż tutaj e, trochę to dać. E, też trochę się rozprzestrzeni, albo dać necrosis symptom, który jest w tym miejscu. I on będzie po prostu powodował to, że zarażeni, ben, znaczy będą się ludzie zarażać od martwych. Hmm. Oni już zamknęli granice.
To moja. No i teraz musimy poczekać. trzydzieści procent lekarstwa. Hmm. Dobra kawa. Eee. Mogę to przyspieszyć w ten sposób, że po prostu dam tutaj szkodniki, komary albo choćby to, ale mm, nie, nie warto. Nausea zostawiamy już symptomy, już niech idą. I teraz patrzcie. Jeżeli dam w ability sto, no to te po prostu te mutacje będą przebiegać co kilka sekund. Zobaczycie za chwilę. Kolejna mutacja Odema będzie zabijać. My na razie nie chcemy zabijać. Chcemy się skupić na tym, żeby jak najszybciej roznieść. Ta. Ja bym chciał Rusha akurat mieć, żeby... Rush, bo First Death in the Japan. O, ktoś już umiera. Ludzie umierają? Nie widzę. W Japonii? Immune Suppression. Kto będzie zabijać? Hmm. Jak na razie tutaj już... A, już jest wystarczająco ludzi zarażonych. Tutaj jest mało trochę, ale... Hypersensitivity już nie zostaje. Ludzie w Japonii. dwadzieścia pięć martwych. Ciekawe. Anemia. A, spoko. No, no tak, ja wiem to. O Jezu, już siedemdziesiąt sześć procent, nawet nie zauważyłem. Yy, możemy to dać, żeby spowolnić, ale nawet nie zauważyłem, że już jest tyle procent, lol. No to się robi niebezpiecznie. A, damy sobie tu i potrzebujemy necrosis odblokować. A, a to może trochę dużo przebiec. Masakra. Vomiting. Hmm. Diarrhea. Czyli po prostu sraczka. Musimy mieć trzydzieści. Hmm. Nie mam szczęścia, powiem wam szczerze. dziewięćdziesiąt pięć procent lekarstwa.
Nie mam szczęścia do tych właśnie wszystkich. dwadzieścia sześć. Potrzebuję. Cost. Cost, cost, cost. Cost, cost. Cost. dwadzieścia sześć. Dajcie mi dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć, no. Dobra. Hmm. Odema. Ja teraz gram tak na granicy, można powiedzieć. Hmm. Ryzykuję bardzo. Po prostu nie mam szczęścia do... Wow. Nie mam szczęścia, żeby trafiło się to, ale chyba wygrałem już. Damy resolve. Jak już teraz mamy Necrosis, no to teoretycznie jest G G. Mieli przez chwilę lekarstwo, ale to im chyba nie pomoże. To im chyba nie pomoże. Już po prostu umierają jak mrówki. Spójrz, spójrzcie, ta czarna. No już nie ma ani jednej zdrowej osoby na świecie i to czarne to jest ten. Żeby przyspieszyć po prostu y, zabijanie, to dajemy to i to. I już koniec. G G, wygrałem. I tak wygląda właśnie ta gra. Jest ona w fazie alfa, dojdzie dużo rzeczy. Będziecie mogli robić zombie, armię zombie, przy tym nekros, nekro, ne, nekro, nekrokawirus. To właśnie pozwoli wam robić zombie, co jest bardzo e, miłe, fajne. Będę się bawił na pewno tym. Tylko czekać na aktualizację. I gra jest dostępna na Steamie. Jest ona dosyć droga, nie wiem, nie pamiętam ile to było, piętnaście euro albo dwadzieścia euro. Nie drożej. Hmm. Jezus do Destroy Humanity. Tak. dziewięćdziesiąt pięć, dwadzieścia tysięcy sto dwa, zero. Koniec. Wszyscy zostali zabici. Nie był to dobry wynik. Yy, miałem już lepsze wyniki, ale tak właśnie wygląda ta gra. Tu możecie sobie pod-, podejrzeć, jak wygl-, jak wyglądało zarażanie się, zarażanie się tych ludzi. Yy, I możecie zobaczyć tu takie kropki. Nie wiem, jak ktoś lubi patrzeć na dzieło zniszczenia, które zrobił, sprawił, no to proszę bardzo. Moż-, możecie sobie patrzeć sobie tutaj, gdzie, jak to przebiegało.
Mm. I dojdzie multiplayer i będzie to naprawdę ciekawe dosyć. Więc jak najbardziej oczekuję tego multiplayera. Nie wiem, czy to będzie kooperacja, czy co, ale zapowiada się ciekawie. Tak więc to by było na tyle. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Tutaj macie wersję na Androida dostępną, możecie kliknąć i sobie ściągnąć za darmo. Tak więc pa pa!